Możemy?
Słuchajcie, a pierwsze pytanie, w ogóle ile walka trwała?
Trzy rundy.
Czyli lepiej niż ostatnio? Dobra.
Tyle samo.
No, tak jak powiedziałeś, niepotrzebne były jednak trzy rundy.
No mówiłem.
Co czujesz teraz tak naprawdę? Czujesz, że pozamykałeś usta tym wszystkim, którzy tak naprawdę uważali cię za freak fighta i za freak fightera i teraz jest inaczej?
Powiem ci tak, jak mnie dalej uważają za freak fightera, mi to w ogóle nie przeszkadza, nie umuje mi to niczego, więc jeżeli to był freak, mam nadzieję, że się podobał ten freak i kibice byli zadowoleni, tak? No, mi się udało, tak, ja wygrałem, Akop chciał tutaj postarać się zejść mi w nogi, no, ale syn mi podpowiedział, tato, kolana, więc udało się, mama moja mnie nakarmiła gołąbkami, żona ryżem, więc było dobrze.
Tyberiusz, to może jakie będzie kolejne twoje wyzwanie, tak? No tutaj walka z Akopem, walka, która sportowo według opinii tutaj ekspertów nie była zbyt wysoko, tak? No to takie bardziej chyba by się przydało jakieś wyzwanie większe dla ciebie, ściągnąć jakiegoś poważniejszego zawodnika z zagranicy pewnie.
Powiem tak, no wolałbym walczyć z kimś z zagranicy, jest to na pewno dla mnie lepiej niż z rodakiem się bić. Ja mówię, no ja to robię zabawowo, tak? To jest dla mnie forma jakiejś zabawy, uprawiania dalej sportu, że mogę się ruszać, mój syn jest z tego zadowolony. Tak jak mówię, jakaś forma też zarobienia pieniędzy, ale no parę większą przyjemność mi to by sprawiło właśnie sprawdzić się z kimś z zagranicy.
Mimo tego wszystkiego, co zostało powiedziane przed walką, zaraz po pojedynku podszedłeś do Akopa i tam coś mu powiedziałeś na ucho. Czy mógłbyś powiedzieć, co tam do niego mówiłeś?
Więc to obraziłem się z szacunkiem do niego, bo naprawdę widziałem, że chciał, bardzo chciał i to mi się w nim podobało, bo myślałem, że to będzie, że, no nie chcę go, myślałem, że tylko na Facebooku siedzi, tak jak mój to trener mówi, nie, widziałem w jego oczach, że chciał, bardzo chciał mnie znokautować. Bardzo mu na tym zależało, żeby się pokazać też swoim kibicom. Na pewno miał duży stres przed tym, bo wiadomo, no przed swoją publicznością gorzej mi się wydaje, że występuje, to jakieś tam ciśnienie miał. No i powiedziałem mu, że fajnie, że się udziela i tak dalej, pomaga dzieciakom. Ja też dużo pomagam dzieciakom i chcielibyśmy złączyć siły, może coś razem zrobimy, jakąś akcję charytatywną i pomożemy komuś wspólnie.
Tutaj niestety w Mediarumie nie za bardzo słyszeliśmy, co mówiłeś po walce w rozmowie z Maćkiem Turskim.
Wiesz co, sam nie pamiętam, co mówiłem, no jednak widzisz, jednak byłem gdzieś postresowany, tak? No ale byłem zadowolony, no i do tej pory jestem zadowolony.
Kiedy następny pojedynek w takim razie chciałbyś stoczyć?
Wiesz co, no na pewno chciałbym odpocząć i gdzieś młodego zabrać żonę na jakiś wypoczynek, tak? No tak jak mówiłem, no te moje treningi naprawdę przykładałem się, niektórzy mówią, że to jest freak fight. Naprawdę, jak coś robiłem to naprawdę bardzo mocno, wylewałem dużo potu. No i przez to straciłem 2 miesiące życia z dzieciakiem, wyrósł. I tak jak mówiłem, tylko jeździłem, a no nie miałem czasu dla rodziny. Chciałem teraz parę tygodni spędzić z rodziną i potem zobaczymy, no na pewno zawalczę.
Bardzo duża była różnica w walce w twojej stójce niż w poprzedniej walce.
Skąd taki progres?
Wiesz co, no ja cały czas robię, tak? To nie jest tak, że Kowalczyk nic nie robi, tak samo w tym parterze. Artur Gwóźdź mnie tutaj przygotowuje, to nie jest tak, że ja nic nie potrafię. Jestem naprawdę ruchliwy w tym parterze. Wiadomo, nie jestem jakiś tam wybitnym, ale jakieś tam podstawy potrafię. Wybrony, jakąś skończyć czymś, więc tak samo w stójce cały czas robię, rozwijam się, no i prę do przodu. To tak jak mówię, no słonia nauczysz w cyrku tańczyć, więc Kowalczyka też nauczy się.
W następnym pojedynku będą te trzy rundy?
Słuchajcie, no zobaczymy, no mam nadzieję, no zakontraktujemy na 3 rundy, a jak się skończy, to ja nie mogę wam obiecać.
A dzisiaj nie żałujesz? Można było więcej zarobić.
Wiesz co, nie żałuję, nie? To ja to zrobiłem po to właśnie, żeby ci zawodnicy, którzy walczą też tutaj na galach, żeby więcej zarabiali, tak? No to jest po to robię w jakimś stopniu, żeby wymusić na organizatorach większe pieniądze, no wszyscy to robią dla pieniędzy, tak? No chciałem, żeby godnie wszyscy zarabiali, no nie wiem dla kogo to są godne pieniądze, dla mnie to uważam, że są za małe. No i chciałem, żeby mieli ci chłopacy młodzi naprawdę więcej. Ja wiem, ile to kosztuje zdrowia, ile przygotowań, ile kosztują maści przeciwbólowe, więc chciałbym, żeby mieli naprawdę lepiej tą swoją drogę.
A syn co sądzi o walce?
Dziękuję. Właśnie do syna jeszcze właśnie pytanie, co sądzisz?
No powiem tak.
Podobała się walka?
Tak. Chciałbym, żeby jeszcze tata tam parę razy zawalczył.
A masz jakieś zastrzeżenia do gameplanu twojego taty?
Nie.
Czy technicznie wszystko się podobało?
Plan wykonany, co kazałem.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Tyberiusz, no to chyba po tych słowach to nie wypada nie zawieszać rękawicy.
Dzięki bardzo.
Słuchajcie, no na pewno nie zawierzę, tak jak mówiłem, chciałem się zmierzyć jeszcze może boksersko, bo bardziej mnie fascynuje boks, czyli same ręce. Nie wiem, jak to będzie, no na razie jest tak jak jest, zdrowie pozwala mi <laughs> się ruszać, jestem sportowcem z krwi i kości, trenuję od 9 roku życia różne sporty, więc choćbym chciał, no to na pewno będę się ruszał i coś robił, tak? No ale sprawia mi to na razie przyjemność i zobaczymy, jak będzie dalej.
Miałeś nam o tym boksie coś powiedzieć więcej po walce. No to słuchamy.
<laughs> Słuchajcie, no na pewno chciałem wystartować w Mistrzostwach Polski, tak? Ale jak będzie dalej, zobaczymy tutaj Włodek Zgierski z Energetyki Lubin. Chciałbym, żeby mnie przygotował, to jest taki mój mentor bokserski, on naprawdę też mi uświadomił, Tyberiusz, masz petardę w łapach, więc zobaczymy. No i namawiają mnie też, żeby wystartować w boksie. W boksie czuję się naprawdę dużo, dużo lepiej, mimo tego, że jestem dosyć niski do swojej wagi, ale mam zasięg rąk takiego 1,95 m, naprawdę mam długie ręce, chyba wyciągnąłem się od strongmana od dźwigania walizek.
Okej, dziękujemy bardzo. Dzięki.